Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Misfi, a to jest kolejny odcinek ze sklepu z Fortnite'a z dnia dziesiątego września. Jeśli jesteście tu pierwszy raz, to nie bójcie się zostawić subika oraz łapki w górę. Pamiętajcie, dzwonem też nie pogardzę. A teraz lecimy z tematem i zaglądamy do naszego sklepiku. Pyk. No i jesteśmy. I co tutaj na nas czeka? Uwaga, mamy nowość. Kilof? Nie. Mamy skinka Aeronautę za tysiąc dwieście V-Bucksów. Skinek naprawdę całkiem spoko. Osobiście chyba dałem mu z osiem na dziesięć. Do tego mamy w zestawie kilof. Kilof też wygląda całkiem spoko. Posłuchajmy tego zamachu narzędziem. Uwaga. Hmm. Nie wiem, nie, nie wygląda najgorzej, brzmi też nie najgorzej, także chyba zestawik całkiem w porządeczku. Dobra, dalej mamy... Hmm, w sumie dla porównania idealnie za tysiąc pięćset V-Bucksów. Bardzo niemasny zestaw, nie wiem jak to komuś może się podobać. Mimo tego, że tu są cztery skiny jakby w zestawie, to nie wyglądają one najlepiej według mnie, także tamten zestaw za tysiąc dwieście wyglądał dużo lepiej. Tu jeszcze mamy V sześć na plecach w zestawie, ale chyba taki plecak na polu bitwy się nikomu nie przyda. Według mnie przynajmniej. No, do tego zbierak. Zbierak za tysiąc dwieście. W sumie ma cztery wyglądy, ale każdy niestety brzmi tak samo. Brakuje tu odgłosu jakiegoś nitro podczas używania tego zbieraczka. No, według mnie nie warty swojej ceny. Chyba że ktoś lubi po prostu wygląd któregoś z nich, no to, no to wtedy. Ale tutaj proszę bardzo, zestaw szczękacza. Tutaj mamy zestaw ze zbierakiem i lotnią, proszę bardzo. Laserowy szczękacz. Jedna z paru legendarnych lotni, jakie istnieją w Fortnite. Skinek sam w sobie za dwa tysiące V-Bucksów może nie jest jakiś specjalny. Wiem, że ludzie uwielbiają tą płetwę na, na plecach, ale dwa tysiące V-Bucksów dla samej płetwy? Nie wiem. No i tutaj mamy jeszcze szczękacza Juniora.
Hmm. Z wyglądu całkiem spoko, ma swój dźwięk, tysiąc pięćset V-Bucksów. Jak ktoś ma za dużo V-Bucksów, to czemu nie? Cały czas w sklepie psychozestaw. A tutaj dla, pra- dla prawdziwych spoceńców Dynamo. Mi się osobiście skinek nie podoba, ani barwa, ani wygląd. Nie wiem, osobiście go nie lubię, ale wiem, że wiele osób na niego czekało. Jeżeli czekaliście na niego, to możecie dać znać w komentarzach. Bardzo mnie to ciekawi, czy mamy spoceńców. Hmm. Skinek Kaliber. Dużo mniej spocony niż tamten, ale według mnie spoko. Ja lubię takie skiny. Pro, znaczy proste, takie. W porządeczku skiny, naprawdę w porządeczku jest. Dobrze wygląda. Co tutaj mamy? Hmm. I bardzo ciężki dźwięk tego zamachu. Kilofa. Kilof nie wiem. Jak się komuś podoba, to czemu nie? Tutaj chyba mamy pierwszy animowany skinek do broni, jaki wyszedł kiedyś. Cały czas jest chyba w porządku, fajnie wygląda. Za siedemset. Czemu nie? Jeśli się komuś podoba, to proszę bardzo, można kupować. No i głębokie dabowanie. Zawsze spoko. Osobiście lubię to robić podczas gierki. No i bardzo toksyczna emotka. Uśmiej, uśmiej się. Jeżeli chcecie kogoś wyśmiać po zabiciu lub po prostu pośmiać się z kolegi, to lepiej tego zrobić nie można aktualnie. No, także to był sklepik z dnia dziesiątego września. Pamiętajcie, jeżeli chcielibyście mnie wesprzeć, możecie to zrobić z kodem Misfi w sklepie. Chciałbym Was również zaprosić na moje live'y, które odbywają się wieczorami od godziny dwudziestej do dwudziestej drugiej trzydzieści. Także śmiało wbijajcie do mnie na kanał, a teraz pięknie dziękuję za uwagę i życzę miłego wtorku. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdro, Misfi.